Jesteś pizdą, masz lepszą broń, dlatego wygrywasz i tyle. On mówi, żebyś mnie miejscem zamienił, bo ja nie wiem, o co chodzi. Teraz chcę zobaczymy, jak się pociągnie. No i kurwa, broń.
To jest nasza rozgrzewka. Się kosą bije.
No gdzie tu przybliżenie, kurwa?
To nie jest przybliżeniem.
To była rozgrzewka, broń wyczuwam. O i teraz to zobaczymy, kurwa. Stumika cię pocisnę. Ej, no co to było? Ja broń se zmieniałem. Jakby były magnumki, bym cię rozpierdolił. Co za chuj. No i co kampisz? Po chuj ci to! I wyłącz tą muzykę, bo mnie wkurwia. Ale te co ci dzisiaj fuksy wchodzą, takie fuksy, że chuj. Jaka pizda, no.